Z tej strony Frytka, dzisiaj znowu nagrywam odcinek na YouTubie. Ta receptura byka tylko na jeden dzień starczyła, okazało się. Słaba była. Na zawsze okazało się, że taki zostanę. Się przyzwyczajcie do takiego czegoś. Dobrze. Wyszłem sobie po prostu na jakiś świat. Chciałem coś pobudować na kreatywnym. Miałem ochotę coś pobudować. Ta receptura okazało się, że na zawsze już będę taki. Nie wiem, ciężko mi to przyjąć do wiadomości. Bo zawsze byłem taką żabą. A teraz jestem czarny. No, taki będę już na zawsze. No, jak chcecie mnie zobaczyć w następnych odcinkach, to zostawcie 3 łapki w górę i będzie następny odcinek. Może poszukam bardziej tej receptury na to, ale wątpię, już szukałem wszystko. Chyba nie ma. Nie ma. Już nie, tam mi się wyświetla receptura, już nie ma. Wy tego nie widzicie, bo to jest na innym ekranie. Receptura mi się wyświetla. No, nie idzie. Więc ja już kończę. Pa.